Tutaj jeszcze jest ukryta hodowla. Zobaczcie, to to jest jeszcze ukryta hodowla. A, widzicie?
Ini yang sudah di grading, Pak.
Tutaj jeszcze są rybki
Ini sudah dipilihin kualitas kualitas.
Ini tiga puluh sampai lima puluh ribu.
ukryte.
thirty to fifty.
Nah.
Hmm?
This one is thirty to fifty.
Khusus buat si Om lima puluh sampai tiga puluh ribu.
two fifty per...
Per ekor, per one.
A, tutaj jest jeszcze ukryta hodowla.
Nah, ini seratus ribu yang agak besar.
Di sini yang size
dua puluh sampai dua puluh lima.
O, to już są większe. Większe rybki.
gimana bawa pulangnya ke Jakarta kan?
Później wam napiszę, ile one kosztowały.
Bisa dipakai tim kalau mau dipakai tim.
O, so nice.
Masih masih muter-muter Jogja kan?
Iya.
Nanti misalnya mau pulang kapan ini mampir.
Tutaj możecie sobie...
Kita tinggalnya itu agak jauh, Pak, jam.
I to jest cały kombinat. To jest cały kombinat tych rybek.
Nah,
Patrzcie.
Dari sini saja.
Takie, prze, do, takie sadze, dajmy na to, betonowe do przetrzymywania ryb. One są zrobione, te sadze są zrobione normalnie z suporeksu i później betonowym, betonem przejechane i lubią taką glazurę, glazurę betonową. Nie mam jak się ich zapytać, o tutaj są te szare, te ryby duchy, widzicie? Ich nie, tutaj macie ryby duchy, bo ich nie widać. I tutaj też macie ryby duchy, bo też nie widać tych ryb. Tam są.
apa namanya Pak?
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ya. Baby, you bring your
Jest.